Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta.store, bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, i w dzisiejszym odcinku wszyscy zasłużyli sobie na karę. Ostatnio zachowywali się naprawdę skandalicznie, więc pora wymierzyć im karę, więc w dzisiejszym odcinku będziemy wszystkich oblewać przez cały dzień wodą, zaczynając od zaraz. Wczoraj była tak zwana impreza. Yy, taka wiecie troszeczkę mocniejsza impreska W każdym razie wszyscy jeszcze śpią Mogę głośno, mogę się obudzić karinka nie no musi być cis ktoś Za... ja, wielki tak nic nie obudzi No wielki nic czołg. nie obudzi na napieprzają, alarmy nic i to taki huk jest, że jak ja schodzę do studia to już słyszę jak jestem w salonie, że na pierwsza Zawita, także dzisiaj postaramy się ich obudzić wodą i oczywiście przez cały dzień będą oblewani wodą. Tak, będziemy się nad nimi znęcać, po prostu przez cały dzień będziemy ich oblewać wodą za to, co odwalali ostatnio. Od, ostatnio zrobił się po prostu nieodpowiednio. Ale jeżeli Ty jesteś nowy na kanale, tak dokładnie do ciebie mówię, to taki sam czerwony czyli jak widzisz na moim paluszku, kliknij tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału już niedługo będzie grubo, także no nie mogę wam za dużo zdradzać, ale w każdym razie już niedługo będzie grubo. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie, bo mam przygotowane dla Was. Coś, coś naprawdę niesamowitego, także no musicie być z nami w najbliższych dniach, bo no będzie rozpieprz. No cóż, ale w każdym razie przejdźmy do dzisiejszego odcinka i poznańcajmy się nimi. No co kalinka on jeszcze śpią, nie? Tak kamerkę Patrz, krewetka. Jakie symbole masz? co? Odwajek. Odwajek? Dawaj Kalina. ten, szklanki, zaczniemy od szklanek. Dawaj szklanki. Ten wygląda jest podposował. Do kariny, że Nie, raczej to gazetki dla niedorozwojnych. Dawaj.

Czemu się zasikałeś? Stary, zystałeś się. Stary, pilnuj moczu naprawdę. Posprzątaj to teraz, a nie. Co coferku? Trzeba było tak melanżować? Daj mi wody lepiej, żeby się napić, bo... Doblałeś mnie, nie? Nie, posikałeś się. Stawać, stawać powoli, no. Stawać. Co tam? Co tam? Mhm, mm ale powąchał. Oni Takie chyba te... obrażeni są na nas. Dlatego wychodzą. No. Może zrozumieli swój błąd, że nie powinni się tak zachowywać nie powinni ich na umór. Teraz jest głupio i wstyd, i dlatego wyszli. Nie, no, poszli do sklepu, dobra. to to nam został. Wielka Jaszczur i Hubert To najpierw Wielka Jaszczur. Światło. Ola mnie Co? co wy robicie? Budzimy. Dlaczego no, jestem okre? No jakby nie wiemy, nie chcemy wiedzieć. Dobra, wstawać, wake up. Dlaczego jesteśmy ochroną. Powiedz sobie. czurka, jest obok, A co ty idziesz dalej spać? No te dziki to chyba trzeba zwiększyć kalibra. no nie <grystanie> to no, chyba się nie obudzą no, nigdy. W sensie ja tam będę z nimi ostro walić. Jak to nie pomoże no, <grystanie> to no, walimy <grystanie> wiatro Karina? No jasne. <grystanie> no, jasne na, tak? na wielkę to chyba będzie potrzebna ta, ta, ta cała cysterna. Żeby ona się obudziła. <grystanie> Co się dzieje Co się dzieje? Dawaj jo, mnie. nie no to... pokaż. Pokaż. Bez makijażu śpisz? Pokaż. Dlaczego ty to nagrywasz? Dobra, złaś tej kołtery. No to melanż mieliście, to? Melanz mieliście, no to wstawać, no pobudka! Jest dwunasta, jest 12 godzina, wielka. No tak mi nic nie zrobić, nie martw się. Wstawaj Wioleczka, wstawaj. A jak się w ogóle spało Jaszczurka? Nie pamiętam, bo spałem. Ale w sensie jak się z nią spało? Jak się z nią śpi? Po jesteś czy nie? No ona przylazałaś, tam zasnąłem sam. Tak, to jest <ślepisać> No To takie teraz trochę dziwne tłumaczenie. Nie widzisz, że na ciuchach zasnąłem, bo oglądałem w nim na kąpie. Co? Nie dorozwinięty. Nie dorozwinięty jakiś jesteś, co ty robisz? On jest jakiś chory, co? Kłama cię boli, nie do rozwinięty czy co? Ty jesteś niewyżyty chyba jakiś. Nie wyżyty jesteś? chodzi. jesteś? Nie masz się na co służyć. Nie masz się na co zmienić. Cały mokry jestem! Ale ja już się myłem, no! Ale idiota! A to ci kolejna szklanka? No wiesz Karinka, na no, teoretycznie to ja oblewam. No ale ty ja miałam ci pomagać, no spackać! Ciekawe kto to będzie sprzątał. No, zadaj. Tak. No, kto chce być oblany? Na pewno ja. Jesteś bezczelny. Co, co ty się dziś nie Ale chodź. Ale taki chodź. Musimy na samolot. Co chce? co zrobiłeś z Czemu eee. wszystko Cześć. Trzeba się odegrać na <laughs> No dobra, tego się nie spodziewałem, że oni będą próbować mnie oblewać. Sorry, dredziasz, no sorry, no. Ale nie no. wyżyty, ty jakiś potrzebujesz, masz jakieś potrzeby, ewidentnie masz jakieś potrzeby. No miałem, no, miałem, miałem, no, miałem no. musiałem was obudzić się jakoś. Słuchaj, e, oblać czy nie? No, no pewnie już oblali mnie, no to co to, to za różnica? No w sumie już, chyba że do basenu chcesz wlecieć. Ja mam kamerę, Dredziasz, pamiętaj. No wiem. Ale co, no, masz, masz kamerę, to możesz nas odlewać co chwilę chcesz? Nie, no już przestaje! My nie możemy go oblać. A ja później na mapie jak Jorka muszę jechać. <laughs> To spokojnie. No, spokojnie. spokojnie, spokojnie. Mam od tego ludzi. Gdybym no, chodził po mokrym jakiś David. ty to już w życiu tego nie patrzą Wyschłoby. Wszyscy cię weźmiemy o, I do basenu. Na kamerę. O, mam, nie mam, mam kamerę, chyba, nie? Byłem, byłem, spokojnie. Nie no, raz, to chyba. To będzie tu. drugi raz. Ale ty tak. wiesz, że nas jest więcej, nie? Ale tego nie będzie na filmie, jaki to jest sens. Jak no, wiemy. -wi ja na ja kamerę i do do kamerę, to nagramy. Zabierzemy kamerę i nagramy, Także uważaj, Także uważam, że cię przekopiemy, kurde. Ale nawet nie jest tak mokro, jakby mogło no, się wydawać, że jest. Wiołka ma bardziej mogę na twój widok, jak tu jest mokre. Dobra, problem jest taki, że muszę troszeczkę przestać, bo no wrócę mnie do basenu albo inaczej, to po prostu rozwiążą, żeby to mnie oblewać, wyrwą mi kamerę i po prostu no, no, słyszeliście sami, także będę musiał na chwilę uspokoić atmosferę, żeby znowu zaatakować, także za chwilę wracamy, ale niech się uspokoją. Odejdź do mnie, no nie, nie zbliżaj się. Nie no, przecież wiesz, to każdy, każdy musiał być oblany. No myślałam, że jak razem to wymyśliliśmy, to ja nie będę. Ale oczywiście tobie nie można ufać w żadnej kwestii. Nie no, można mi ufać, tylko nie po prostu można. stwierdziłem, nie. że każdy musi być oblany. Wiesz Pieszka, siedzi. Akurat telefon do Kogo tym razem? Ja nie do sukcesu. Gdzie on jest? Siedzi, widzę. Na dole jest. Ty pajacu zasyrany, no! Pajacujesz! Baja... Ja! Coś co zrobił? Dobra daj spokój, to tylko woda Nie porozmój no! Dobra daj spokój drajda, no. to tylko woda Już przeschnąłem i teraz znowu mokry jestem To tylko woda, no, woda daj spokój, daj spokój Co daj spokój? To tylko woda No gorąco dzisiaj Mam Ale ma szczęście, że tak słońce napieprza, że aż nie czuję tej wody Nie? Bo jest tak gorąco, że ta woda to dla mnie jak, jakbyś mnie nie oblał nawet Wiesz co, masz farta <laughs> Ja się, się bardziej wkurzę no Powiedz zaraz do basenu Kto? To, Kto? Nie wątpię. Teraz drugi To razem, to, ja i on, a nie. Ja on i inna dziewczyna. Ale on robi inne dziewczyny, to... nie no rozumiem? Tak, Daj, obrać. Nie, <śmucza> Co ty robisz? Jesteś ty jakiś. Dopiero co papierosa odpaliłem, całego papierosa bierzemy. Miała! Chodź, bo cię gra ci jedzi młodą, to co obra. Przysięga! Dopiero się opanowała! Dopiero się ogarniała Muszę szybko stąd wychodzić, nie? Bo mnie on Co tam szafer? Co? Gówno. Będziesz w wodzie! Zobaczysz, będziesz cały mokry! Jak syf! Pożałujesz tego! Większej mody! Zanim nalejesz u, stary! No dobra, wracamy za chwilę. I ty nadal jesteś zły? Nie, czemu? Po prostu jestem cały mokry nie, ja się tak źle czuję. Czemu miałbym być zły, co? Że mnie bez powodu lejesz wodą? Ty w sumie nie jest tak źle, bo jest akurat ciebie. Ty powiem. nie jest tak źle, jak on jest suchy, się... ty go nawet nie oblajesz. Może raz. Dobra, się na... Na... Dwa razy. Co tak się patrzysz? Zemsta będzie słodka. Kurde. My już mamy plan. Czekamy się. Będziesz nas tu la, lać wodą? Co ty myślisz? Oh. A ty co, się skumałeś? Wszystko małeś Z Ja bym się z nim nie kumał. Aj spokój dredziasz. To co nie jest moja nie spokój, no to, to, Nie zbliżaj! Nie zbliżaj! ty! A wiesz, że ja później będę miała przewalone u nich wszystkich? Pewnie mi coś zrobią W sensie, że, że tobie chcesz coś, coś, coś chcą zrobić? No, mam na nadzieję, że nie, ale pewnie tak będzie Daj spokój No nie No trzy? Ale to chyba nie dasz. Nie nasz szkod? Nie wiem. Specjalnie ja nie oblałem. Chcesz oblany być? Nie. Doleci? Nie. nie. doleci? nie. Nie doleci? Nie. Nie lej na kosiarkę, bo by Jesteś pewny? Nie lej na kosiarkę. No, no dobra, dobra, dam ci spokój. Niech zacznie nie kosić i wtedy sobie. Ja Dobrze. Cały czas się na nie gapi na ale. No wydaje mi się, że... Ryzyk fizyk. Jesteś jeżdżący? Nie! O nie, wrzucamy go! Nie, dobrze. cały rękaw! Wrzucaj! Powódź! Jak ja mam wyrzucić, jak pan na mnie ręku Wjolka, Wjolka, Wjolka. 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 Jesteś niebezpieczny! Nie się. No chodź, chodź, Wrzućcie no, go, pomóżcie mi! Bo musi mi ktoś, Pomóżcie, no kurde, no przestań! Ej, dawajcie, bierzcie go, bo nie ma kamery! No chodź. O! Nie no! No co mam cię wrzucać? No, pomoże może mi ktoś! Halo! Ja Dalej, no, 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 nie, ma kamery! No! Chodź. A! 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 Dobra, troszeczkę uspokoiliśmy atmosferę. Ja wiem, że ich chcą mnie wrzucić do basenu, nie? Mówiliście, nie? No, jasne, że tak. Wszyscy chcą mnie wrzucić do basenu. Ale na razie powiem im, żeby mnie nie wrzucali do basenu, bo muszę film skończyć. Bla, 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 bla. Szmeczki, kafeszki. Patrzcie, niby mam sipsa. A w środku mam co? Dobra. To jest dobry bajer. Na wiołce, nie? nie? Nie! Na wiołce? Na wiołce? No, Ale już nie w domu. Najlepiej reaguje. No na teraz ją trzeba wprowadzić. Wiołka, chcesz <grym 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 <zamiarzy> się! Przysięgam, przysięgam, ty dzisiaj źle skończysz. Wiol, wiol. I jeszcze na kanapę. Taka, to ci zamoknie, dopiero no, to, to, to nie, ty lubisz je. Mam nadzieję, że się Karina! Dlaczego ty na to pozwalasz? Ja tylko nagrywam, nic więc więcej. Posła skórzeń? Chyba tak. A gdzie jest rydzisz? Chyba koło auta coś robi w grzebie. Patrz na szakicie. Teraz to masz przesrane, chłopie! Teraz! O, o! No, o nie, walcie go z drugiej strony, biegnie, bierzcie go! tam no dalej, chodź, chodź! No, co? chodź, chodź! Chodź, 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 ty za chodź, Kurde, chodź, jest. chodź, co? Po co z nim jesteś? Ja? No pomogłabyś nam, a nie zawsze przeciwko no, nam nie. poprosił prosił widzisz, żebym podtrzymała kamerkę. On no, sam cię oblewał wodą, a jeszcze mu pomaga, pomagasz. Dobrze wrzucić go do basenu, tylko nic mi nie możesz powiedzieć. Ja powiedziałam Że się dla niego czaicie Serio? Tak. Aż też za fałszywa jest. Też? No właśnie no, nic jest fałszywych. Ja sam wrzuciłby Jestem do tej wody. No, nie, by cię wrzucił do tej wody, tylko dlatego nie wrzucić do tej wody, bo trzymasz tą. Dobra, możesz to jeszcze naprawić. Możesz I to jest jeszcze jego kamerę, tak kamerę samą będzie. Gdzie, gdzie on jest? Widziałaś go może, bo co, co chwila ja się ukrywa, uciek ucieka, tak. Uciek przede mną Goniłem go i gdzieś uciekł, muszę go znaleźć no Musicie go złapać jak a, nie ma, a nie możesz go zapłacić, a my się złapamy? zawołał go Weźmiemy go za szmaty i go do basenu wrzucimy i go tam utopimy w tym basenie, rozumiesz? Karinka? No Karina, no pomóż No dobra, to ja go wam wystawię Serio? No wystaw mi go od razu, weź go złapaj Dobra, dobra. Ci tak rozglądasz, boisz się czegoś? Czego się boję? No nie, ja nie wiem. boję się po prostu, gdzie oni są, bo Jakiś no. taki ze strony jest. No bo wiem, że chcą mnie wrócić do poszanku. No i co w ten złego? No jeszcze chcę trochę pociągnąć ten film, tak? No w do oni są w domu. W domu wszyscy? Tak. Poczekaj, ja pójdę na pełnić On napełnia wiadro. Ja mu powiem, że wy jesteście tam, a wy się schowacie w do domu. Oni są z drugiej strony domu. Więc się za? No, z drugiej strony, tak jak tutaj, to z drugiej strony. Dzień <śmieniciela> Dawaj, dawaj, go! Nie, właśnie, się! nie sięga! Dawaj, go! No ja nie będę przecież biegać. To był rządziacz! Ooooo! Nie! Co to byście zepsu, zrobili? Kazałeś zepsuła, ZEPSUŁA za szybko. mokry no na, na darmo wszystko. Jesteście beznadziejni sam bym sobie lepiej poradził Jesteśmy bez was. Jesteście ja kurde dał najgorszymi. To no przecież nie. to jest żenujące. Po co w ogóle was to mieszałem? Mogłem sam sobie to zrobić, byłoby lepiej. Jak, jak taki co królik, nie? ślisko jest Wylał kurde wodę pod nogi. I Mało co się nie wywróciłem od razu jak mnie go wbiegłem. Karinka dlaczego mi wystawiłaś? bo tak. Bo wszystkich oblewasz, mnie też oblałeś. ale to, to nie jest fair. Jak nie fair? No, no nie fair. Ty też mi powiedziałeś, że z tobą razem robię tym filmem mnie oblałeś. I po co tam leżysz? No dobra, też nie nagrywam tego filmu tak takim razie, ty mnie wystawiasz. No co chcesz? Ja też chciałam nagrywać tam normalnie, a ty mnie trzy razy oblałeś wodą. No ale ty nie sądzisz, że ją wystawić na karinka. No co w tym złego? No, bo... Robię to samo co ty, zachowujesz tak samo jak ty. Słuchajcie, musimy to zrobić tak, żeby on po prostu o tym nie wiedział, nie skapał się, nie zorientował, że chcemy go wrzucić, tak? Karinka już e, raczej nam nie pomoże. No nie pomoże nam po prostu, nie chce być w to zamieszana, ale musimy poczekać chwilę, aż e, sprawa trochę ucichnie i od razu go wrzucamy, nie? Musimy tym no tak, jakby... zaskoczenia, to zaskoczenia. Zaskoczenia, totalnie zaskoczenia, ale, ale go musimy... musimy chyba zwabić, no? No, no papieroska czy coś, cokolwiek nie wiem, powiem nie pamiętam. No wiem, ale może się skuśnie. Musimy, że nic się nie stało po prostu. Być... No tak, no, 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 na pewno musi być Trzymy. Kamerę jakoś I schowamy, wszyscy, żeby nie widział kamery. No tak. Ale wszyscy się rzucamy. Wszyscy no dobra, wszyscy od razu. Ale ja trzymam kamerę, nie? Dobra, ty sobie stój z tą Ej, kamerą. kamera nie leży właśnie. Bo no, tak to żeby nie było jej widać. No no to bo od rzeczywiście... razu się kapnie, że my coś kombinujemy. No tak. Musimy położyć tam w tamtym miejscu przy, przy szybie, Położymy na nie skapnął. No dobra. dobra to to co? Poczekamy 10-15 minut Co tam sorry. Siema. Nie masz wody? A co, nie jesteś źli? Ja nie no, to tylko film, nie? Ja nie powiem, że jest gorąco, już użyciłeś mnie? Na luźniku, no, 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 no okay. kurde, to tylko film, no Przecież to jest tylko woda, kurde Cześć, jest... woda, Ja zwana... się tak się uśmiechasz, jakby to nie było nie. Jak? Ale to co, coś, coś kiełecicze Tak, nie się... tak się... Ale Co Ale ja już skończyłem film, tak, że to film to jest skończony Ja już muszę się tylko pożegnać i film to, jest skończony Także no dobrze, wyszedłem A no dobra, ja muszę się teraz odbierać go cały czas przez ciebie jest mokry, się poślizgnę dwa razy, cześć No ja też, dlatego ucieknął Dawaj go, dawaj go! Dawaj go! Dobra, dobra, go. Dobra. I masz tak kolorę! Ramusie jeden! To musi się pojawić w tym filmie! O. Nie, nie, nie ma! Nie, ma, nie ma, drabici, Gdzie? Gdzie? Siedzisz tam! Siedzisz tam! Siedzisz tam. O, I co fajnie? Tak! Fajnie! Fajnie być mokrym? Chodźcie znaczy, zajebiste. I tak, i tak się czuję wygranym w tym filmie. Cyklon. I tak się czuję wygranym w tym filmie, bo Ty zostali się oblani dużo więcej Jesteś teraz. przegrywem ostatnim jesteś cały oblany <śmulanie> Mocniej, jeszcze raz, jeszcze raz jeszcze. To, nie Przemoczony, wyglądasz jak Taka ściera U, Chyba ktoś się zdenerwował o, co, Dobra, zdenerwowani sobie. Więc ja zakończę odcinek Do zobaczenia Państwu, widzimy się już w następnym odcinku <śmulanie> Trzeba tak trafić w niego Słaby <śmulanie> <Trzeba> celownik <śmulanie> ma te wiatro Dobra, subskrybujcie